Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz? To im wystarczy, że imię jakieś masz.
A nie pytają, kurwa, ziom. Jak lubią, no co, życie.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz?
Ta, ja, ja.
To im wystarczy, że imię jakieś masz.
Studio Dom. Pytają wszyscy, co robię i kim jestem. Pytają ziomki, czy posypać ci kreskę. Pytają, czy będę w weekend na imprezę, a ja zwyczajnie nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Pytają wszyscy, co robię i kim jestem. Pytają ziomki, czy posypać ci kreskę. Pytają, czy będę w weekend na imprezę, a ja zwyczajnie nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Pytają wszyscy, co robię i kim jestem. Gdzie teraz mieszkam i kiedy się zaręczę. Mówią mi wszyscy, że czas ucieka. Nie chcesz być sam, to na co jeszcze czekam? Wiem, że ucieka, ale jakoś się nie martwię. Cieszę się tym, co mam i w końcu to ogarnę. Tak, skarbie, jeszcze się raczej nie znamy. Wiem tylko tyle, że na pewno się spotkamy. Jestem trochę pojebany, każdy ma wady. Pierdolę dziwki i z kurwami układy. Pierdolę zasady, ale mam swój własny kodeks. Za zbrodnię kara, za pomoc mam nagrodę. Czasem nic nie zrobię i wszystko się pierdoli. Wtedy przeważnie jestem specem od alkoholi. Pytają wszyscy, każdego coś boli. Żyję własnym życiem, bo twoje mnie pierdoli.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz?
Tak. Dokładnie, ziom.
To im wystarczy, że imię jakieś masz.
Pytają, ziom. Tak. A jak, a jak, a jak? Jo.
Myślałam wtedy, że nie ma na co czekać.
Też tak myślałem, ziom, ja też.
Czas szybko mija, a życie jedno jest.
Jo. Jo, tak. Jedno życie. Życie jest jedno, korzystaj i nie pytaj. Z głupich pytań przeważnie wychodzi przypał. Myślałem kiedyś o tym, o czym nie myślę dzisiaj. Nie wiem, ale mam teraz więcej energii do życia. Wyjebana klisza, ze wspomnień została pustka. W sumie myślę teraz, że dobra z ciebie oszustka. Różne gusta, różne opinie po fakcie. Chcąc nie chcąc przyznaję, w większości miałaś rację. Wiadomo, już nieważne, pytań zostało wiele. Pytają wszyscy, raczej to nie przyjaciele. Jestem jak bulterier i bronię swojej prywatności. Nie żyj w złości, nie bądź z nikim, bo nie masz opcji. Weź dorośnij, słyszałem to w życiu dość długo. Zawiewa nudą, myślę, że już jest dość grubo. Pytają wszyscy, chcą wiedzieć co i jak. Jestem Bugaj, ty nie skumasz i tak, aj.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz? To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz? To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz? To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz?
Pytają wszyscy, co robię i kim jestem.
Myślałam wtedy,
Pytają ziomki, czy posypać ci kreskę.
czas szybko mija. Myślałam wtedy,
Pytają, czy będę w weekend na imprezkę, a ja zwyczajnie nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
czas szybko mija.
Pytają wszyscy, co robię i kim jestem.
Myślałam wtedy,
Pytają ziomki, czy posypać ci kreskę.
czas szybko mija. Myślałam wtedy.
Pytają, czy będę w weekend na imprezkę, a ja zwyczajnie Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Czas szybko mija.